Cześć, czołem, mnie już znacie z tej strony trydontdie i tradycji nie stanie się zadość. Dlatego zaczynamy odcinek od wykluwania jaj. Tyle, że tym razem nie będzie ich mnoga ilość, tylko jedno, ale 10-kilometrowe. Miejmy nadzieję, że wyjdzie z tego Chansey albo Aerodactyl. Wiem, te słowa ciężko mi przechodzą przez zęby, jednakże pamiętajmy, że marzenia w tym wypadku należy trzymać na wodzy i nie mówić na głos, bo ilekroć to mówiłem na głos, te w ogóle to marzenie, tyle razy ono się nie sprawdzało, tyle razy ono nie wychodziło. Więc miejmy nadzieję i pozostawmy w ogóle całe szczęście, całą nadzieję właśnie w tym, że ma wyjść to coś, czego chcę. Coś nowego. Byle coś nowego. Tyle chciałbym. Zaczynajmy. Poszło. 2, 3. Smoczum! Nie miałem! Jest! Mua! I tak to się robi. Zaczynajmy odcinek. Wiem, że trochę późno i temperatura niska, bo jakieś bagatela 10 stopni, ale w tej chwili jesteśmy właśnie pod kinem Ikar w Jarosławiu, gdzie ostał się ostatni gym niebieskich o tej godzinie, bo później będą wszystkie kolorować się na czerwono, bo tu jest mnóstwo cheaterów, ale pomijając tą kwestię. Jesteśmy właśnie w tym miejscu, żeby zrobić dwa testy na ataku właśnie na ten gym. O co chodzi? Wszystko wam wyjaśnię, jak wrócę do domu. Witajcie w kolejnym dniu. Wczoraj nie udało mi się skończyć tego odcinka z tego względu, że nagrywałem Wiedźmina tuż po zakończeniu nagrania. W ogóle totalnie, w ogóle poczułem się taki znużony, taki zmęczony, że w ogóle nie chciałem, żeby ten odcinek wyglądał taki na siłę, taki ja pierdzielę, ale jestem zmęczony, takie użalanie się nad sobą. Więc przyniosłem go na dzisiaj i chciałem w ogóle w pełni go na w ogóle pełnych siłach go skończyć. O co w nim chodzi? O co w ogóle, po co wczoraj byłem właśnie w Jarosławiu, a przy atakowaniu gymów? Chciałem właśnie dla was dzisiaj nagrać 5 sposobów na atakowanie i bronienie gymów. To się może być kumuluje jedno z drugim, bo jest 3 sposoby na ataki i 2 sposoby na walczenie, czyli po prostu jakby podbijanie prestiżu. Które sposoby są najlepsze? Zaraz to wszystko zweryfikujemy. Najpierw obejrzymy pierwszy materiał.
Jak sami widzieliście, na samym końcu dałem ciała. Wybierając Pokemona wodnego przeciwko Rhydonowi, który niesamowicie go szybko ściąga, wybrałem Gyaradosa, nie patrzyłem, ile ma HP. To była szybka reakcja, nie chciałem, żeby w ogóle ta walka się przyciągnęła. I tak też wyszło. Podsumowując tą walkę, jeden revive, 5 potek, gdzie można było się ograniczyć tylko do 5 potek. I teraz dwa komentarze widzów, które przysłużyły mi się do tej walki. Wielkie dzięki Kiwi za sugestię właśnie Pidgeota przeciwko Snorlaxowi. Jest to strasznie dziwny wybór, jednakże gdybyśmy jakby zdodżowali wszystkie skille, w ogóle wszystkie umiejętności Body Slam odpowiednio i zwiększyli wcześniej wartość CP naszego Pidgeota, bez problemu położylibyśmy go na łopatki. Jednakże, gdyby ten Body Slam nie był właśnie tym skillem normalnym, tylko byłby to Earthquake, to by nastąpiła w ogóle błąd gry, bo przy niskiej wartości HP, jak sami wiecie, w tej ostatniej sekundzie wykonany dodge powoduje, że postać się buguje i już nie możemy kontynuować nią walczyć. Musimy zmienić na innego Pokemona i wtedy wrócić. Także to jest taka sugestia, ale zwiększając w ogóle to CP, wobec Snorlaxa z Body Slamem, jest to idealna alternatywa do pokonania go właśnie na gymie. I Lukles, ty miałeś również rację, bo testowaliśmy w ogóle tej sytuacji Gyaradosa przeciwko Pokemonowi typu Grass, czyli trawiastemu. I jest to w ogóle sytuacja Gyaradosa przeciwko Venozaurowi. Jak widzieliście, w obu przypadkach nie było w ogóle tego bonusa Super Effective, czyli ten typ drugi, jakim jest latający u Gyaradosa, powoduje, że Super Effective nie reaguje na wodnego Pokemona trawiasty atak. Kolejna walka.
Nie wiem jak dla was, ale dla mnie ta walka była totalną porażką. Nie dość, że trwała 5 minut i 10 sekund, to wymusiła na nas wykorzystanie 6 revive'ów i 6 potek, tak żeby wrócić wszystkie Pokémony do życia. Sprawdzałem to w ogóle technikę z tego względu, że chciałem sprawdzić, czy tak jak w ogóle w obronie gymów, czyli w trenowaniu gymów, jest reakcja w ogóle jakby zwiększenia prestiżu podczas ściągania go w dół innego teamu. Jednak w ogóle w obu przypadkach, gdybyśmy wytrzymali do końca, otrzymalibyśmy spadek naszego gymu o 8000 punktów. Także zalecam zawsze wykorzystania najlepszych Pokemonów i z najwyższym CP, jeśli mamy taką możliwość wobec atakowania gymów przeciwnego teamu. A teraz przejdźmy do trzeciej próby atakowania gymów. I tu muszę pochwalić, że jest to w ogóle sposób innowacyjny, pionierski, przeze mnie wymyślony. Jest to system trzech walk. Oczywiście on wymaga więcej, jeżeli mamy do dyspozycji w ogóle gyma levelu 9 czy 10, ale system trzech walk. Czemu trzech walk? Bo wykorzystałem w ogóle trzy walki, żeby porównać zbijanie prestiżu na poziomie levelu 9. Trzy walki, trzy Pokemony, 9000 prestiżu w dół. Jednakże, jakie bonusy nam daje w ogóle ta walka? To, że mamy do wyboru tylko 3 Pokemony, a my mamy ograniczone do 6, gdzie gym level 9 ma 9 Pokemonów. My mamy do dyspozycji 6, więc sobie ograniczamy to do 3, tak żebyśmy w ogóle pamiętali, jakie kontry przeciwko jakim Pokemonom możemy wybrać. Zwykle jest tak, jeżeli mamy 6 Pokemonów do dyspozycji, atakujemy gym level 9, przypuśćmy albo 10, to zawsze jest te 3 Pokemony, 4 Pokemony nadwyżki. I zawsze się tak zdarza, że musimy wykorzystać wiele więcej revive'ów czy potek, żeby wyhealować, jakby zregenerować te Pokemony. Ten sposób jest w ogóle niesamowicie dobry, jeżeli mamy niesamowicie mało revive'ów i potek.
O czym mówię? Jeżeli po prostu mamy system trzywalkowy, to wybieramy 3 najmocniejsze Pokemony, które tylko stracą HP, ale nie zginą. Tak właśnie dzieje się w tym przypadku, że żaden Pokemon nie ginie, ale wykorzystujemy wszystkie 3. I wykorzystujemy później 3 potki o różnej wartości. Ale potek zawsze w ogóle wypada z Pokestopów najwięcej, więc najbardziej oszczędna wersja. Jednakże pod względem czasu, kumulując w ogóle jakby ten czas, w ogóle tych walk, to jest bagatela 5 minut i 50 sekund. Prawie 6 minut. Gdzie pamiętajmy, wcześniejsza walka trwała 3 minuty 40 sekund. Taki sam w ogóle poziom prestiżu, jednakże był jeden revive, 5 potek. Tutaj było aż 9 potek wykorzystanych. Ten sposób walki, stawiając naprzeciwko właśnie pierwszemu sposobowi, gdzie po prostu wybieramy najlepsze Pokemony, jest mimo wszystko gorszy. Ale te osoby, które nie chcą w ogóle myśleć nad wyborem 6 czy 9 Pokemonów, które jest w stanie pokonać wszystkie Pokemony na gymie, to ta opcja jest najbardziej jakby opcjonalna. I jednocześnie możemy wtedy dzięki temu w ogóle sposobowi by pozbyć się większej ilości potek z naszego jakby arsenału, z naszego w ogóle staszu. Podsumowując te trzy walki, to pierwszy jest najszybszy, najlepszy, drugi jest najgorszy i najbardziej nieopłacalny i trzeci najbardziej ostrożny, gdzie wykorzystujemy tylko potki, nie revive'y. Który z tych sposobów wybierzecie, decyzja należy do Was, ale drugi od razu odradzam. A teraz przejdźmy do obrony gymów, czyli podbijania prestiżu. Ta walka trwała 3 minuty, jednakże wybierając 3 Pokemony z najwyższym CP i te, które kontrują Pokemon na gymie, wyszła sytuacja, gdzie zdodżowaliśmy atak w ostatniej sekundzie i otrzymaliśmy 100% damage'u jednostkowego, gdzie później Pokemon miał na tyle mało HP, że nie był w stanie w ogóle zregenerować sobie podczas pierwszego życia. Dlatego w ogóle mamy te przeskoki, czyli Gyarados, Pinsir, Gyarados, Pinsir, Gyarados, Pinsir. Dopóki nie zmienimy Pokemona w ogóle na innego, to ten w ogóle etap takiego przeskoku będzie trwał i trwał. Także najlepsza sugestia jest, żeby wymienić tego Pokemona na innego i ewentualnie później wrócić. Kończąc w ogóle tą całą walkę, zwróćcie uwagę, że wszystkie Pokemony, które w ogóle wybraliśmy w danej walce, żyją mimo wszystko wciąż. Podsumowując tą walkę, walka trwała 3 minuty, zdobyliśmy 700 plus prestiżu i zużyliśmy tylko 3 potki. Przejdźmy do kolejnej walki.
Ta walka trwa 3 minuty 20 sekund, jednakże pod sam koniec mogliście zauważyć, że coś się działo, dlaczego w ogóle tak szybko traciłem Pokemony. I tu macie odpowiedź.
Ja mam taką prośbę, proszę mi podtrzymać drzwi otwarte, dobrze?
Dobrze.
Ja sobie wniosę prasę za chwileczkę. O, tu już ją mam. Bardzo dziękuję. Uwaga, żeby nie zahaczył.
Proszę. Także musiałem wybrać, albo pomagać facetowi, albo walczyć. I jednak musiałem wybrać jedno i drugie, z tego względu, że takiego samego setupu Pokemonów już bym nie wybrał, bo podbiłbym gyma na taki poziom, żebym musiał od razu wbić swojego. I dodatkowo jeszcze nie miałem revive'ów, żeby jakby zregenerować Pokemony na taki poziom, żeby w ogóle jeszcze raz je wybrać do tej samej walki. Więc musiałem jedną ręką walczyć i drugą ręką pomagać. No cóż, tą walkę dałoby się w ogóle ograniczyć do jednego, dwóch revive'ów i ewentualnie 5 potek, ale w kumulacji mamy 4 revive'y i 5 potek. Zwróćmy jednak uwagę, że zdobyliśmy w tej walce ponad 2100 prestiżu, gdzie reasumując do poprzedniej walki, to była taka sytuacja, żebyśmy musieli to pomnożyć przez 3. 3 razy więcej, czyli po prostu zależy od tego, co w danej chwili posiadamy. Czyli mamy dużo potek, dużo revive'ów, więc weźmiemy tą drugą wersję i tracimy mniej czasu. Chyba że wybieramy tą pierwszą wersję, gdzie no nie mamy czym się pochwalić odnośnie jakby ilości revive'ów, czy też potek. I wybieramy najmocniejsze Pokemony. Także wybór należy do Was po raz kolejny, jednakże drugą opcję trzeba najwięcej poświęcić czasu z tego względu, że trzeba wybrać odpowiednie Pokemony. Czyli tracimy dodatkowe te 2, 3, 4, no 3, co do 3 minuty, żeby wybrać Pokemony odpowiednie. Takie w ogóle swojej listy, żeby skontrolować odpowiednio i żeby miała ilość odpowiednią CP. Także Czas może być ten taki poza walką też się jakby nie patrzeć liczy. I to było tyle na tym odcinku. Mam nadzieję, że w jakiś sposób pomogłem, w jakiś sposób w ogóle jakby pokazałem wam, w jaki sposób ja walczę, jak wyglądają moje walki. Jeśli wam się w ogóle ten odcinek oczywiście spodobał, to zostawcie lajka, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym materiale z Q&A, który pojawi się prawdopodobnie jutro albo pojutrze. Najwcześniej chyba, no tak sugeruję, że na piątek będzie, bo dzisiaj też mam sporo roboty. Także do zobaczenia i udanego dnia. Trzymajcie się. Heja!